Hejka! Znowu kolejny custom. Kompletne przeciwieństwo tego, co było ostatnio, bo będzie to diorama z pustynią. I wykorzystamy do tego artist resina, który zwie się Senior. Zanim zaczniemy, to chciałabym pokazać Wam, jakie szczegóły są na tym modelu. I mój najbardziej znienawidzony etap, czyli prepping, ale jak widzieliście na zdjęciach z bliska, jest mu on bardzo potrzebny. Jest on szczególnie ciężki, jak występują właśnie takie żyłki na nogach, jak tutaj, aby nie przesadzić z preppingiem i nie zeszlifować tych szczegółów. Będzie miał on jasne umaszczenie, a to się wiąże z tym, że trzeba nałożyć wiele warstw, aby zaczęło to jakoś wyglądać. Szczególnie, że zamiast białego podkładu użyłam szarego, więc będę się dłużej z tym bawić. Oczywiście w międzyczasie, jak maluję model, to przygotowuję podstawkę. Swoją drogą chyba nigdy nie miałam tak rozrysowanego planu. Używam masy dwuskładnikowej Milliput, aby zrobić zarys ukształtowania terenów. Wykorzystuję Milliputa, a nie epoxy, ponieważ o wiele gorzej mi się z nim pracuje, a trzeba go wykorzystać, więc lepiej to zrobić tu niż na modelu. Jak wspominałam na początku, będzie to diorama pustyni, więc obowiązkowo musi być czaszka. Tworzę ją z formy, wykorzystując resin. I kolejny specjalny element tej dioramy. Na pewno kojarzycie zbiorowe znaki, które pokazują kierunek do danego miasta i jak daleko tam jest. No i musiałam to tu zrealizować. Najpierw wybrałam randomowy punkt na mapie, potem parę charakterystycznych miast i zaznaczyłam dokładnie kierunek i odległość do nich. Pomyliłam się, bo tak przyklejając do góry nogami oznaczenia, były one w przeciwnym kierunku, więc potem musiałam to poprawić. Jak widzicie, do dioramy kierunkowskaz już przymocowany. Również stworzyłam podniszczone ogrodzenie, a teraz przyklejam szkiełko od szkiełkowania, które będzie imitować piasek. Okej, wracajmy do modelu. Przy jasnych maściach zawsze mnie denerwuje to, że kolor trzeba długo budować pastelami, a często dodatkowo dochodzi do zabrudzeń lub niepożądanej ziarnistości. I tym razem praktycznie wszystko zrobiłam akrylami. Olejnych farb użyłam tylko do zarysowania mięśni, a pasteli do zaznaczenia szarej skóry. I jestem bardzo zadowolona z efektu.
Na koniec gloss na oczy, nozdrza i wargi. Trochę szkoda, bo model ma bardzo ładnie wyrzeźbiony spody kopyt. Ostatni rzut oka na nie i model przyklejam do dioramy. I tak senior jest gotowy. Myślę, że wyszła z tego bardzo ciekawa diorama, ale muszę przyznać, że bardzo ciężko było zrobić jakieś sensowne zdjęcia. Miałam dużo jeszcze pomysłów na tą dioramę. Miał być tutaj kaktus, palik, do którego przywiązany byłby koń poprzez sznur, ale wtedy wyglądałoby to wszystko kompletnie inaczej. I ta wersja jest najlepsza moim zdaniem. I to na tyle. Pa!